A więc czego ludzie Ci zazdroszczą? Najczęstszą odpowiedzią i wcale niedaleko od prawdy są oczywiście pieniądze. Nic tak nie pobudza ludzi jak fakt, że on ma, a ja nie. I wtedy pojawiają się setki argumentów. Ma, bo ma farta. Ma bogatych rodziców. Ma kasiastego męża, a ja? A ja jestem przecież tak samo dobra, ale... No właśnie zazwyczaj nie ma żadnego ale. Bo przede wszystkim mija się z prawdą to, że wszyscy jesteśmy tacy sami. Nie jesteśmy. I niektórym bardzo ciężko się z tym pogodzić. A im dłużej trwa ta akceptacja, tym ciężej jest się wziąć za siebie. Bo i owszem, zdarzają się sytuacje jak z bajki. Przykładowo, chodziłyśmy razem do tej samej szkoły, miałyśmy podobny start, ale ona znalazła bogatego męża. Ja też bym mogła, ale akurat zabrakło egzemplarzy. Albo miał być ze mną, ale ona mi go odbiła. A prawda jest taka, że wybrał ją, a nie ciebie z jakiegoś powodu. Było w niej coś, czego nie było w tobie. I ty to wiesz. Ale łatwiej jest powiedzieć, że to niesprawiedliwe, niż przyjąć do wiadomości, że ktoś miał coś, czego ty nie miałaś. W głębi duszy i tak wiesz, że to nie była kwestia szczęścia, tylko konsekwencja tego, kim była, jak się zachowywała, jakie decyzje podejmowała. I to właśnie boli najbardziej. Nie jej pieniądze, nie jej mąż, nie jej życie, tylko jej odwaga. Bo jej determinacja albo sposób życia okazały się być silniejsze niż twoje. Po prostu lepsze. I wtedy pojawia się najgorsze zachowanie, czyli podważanie. On na pewno i tak ją zdradza, tylko ona jeszcze o tym nie wie. Albo na pewno ma kredyt, więc wcale nie jest taka bogata. Na pewno udaje szczęśliwą, a potem płacze w poduszkę. I to jest najtańszy mechanizm obronny, jaki ludzie stosują. Bo kiedy rozważasz w swojej głowie obraz czyjegoś sukcesu, to on przestaje ci tak uwierać. No i co dalej? Dalej nie masz pieniędzy, dalej nie masz tego faceta. I dalej nie masz tej odwagi, ale masz iluzję. Iluzję, że ktoś inny i tak ma gorzej. I tym się karmisz latami. Ale prawda jest taka, że pieniądze to jest najprostsza rzecz, najprostsza odpowiedź. Taka najbardziej oczywista. A ludzie częściej zazdroszczą rzeczy, których nie da się kupić za żadne pieniądze. Na przykład wolności. Czyli tego, że zawsze możesz powiedzieć nie. Że nie musisz całe życie udawać grzecznej córeczki, idealnej pracownicy czy perfekcyjnej żony. Chodzi o to, że ktoś potrafi postawić granice i nie tłumaczyć się z tego. I wtedy zaczyna się cała symfonia komentarzy. Ty to jesteś egoistką. Rodziny się nie odrzuca. Jak możesz tak traktować ludzi? Gadają tak, bo sami nie mają siły, żeby na przykład odciąć się od teściowej, która wprasza się na każde święta. Nie potrafią koleżance odmówić kolejnej pożyczki bezzwrotnej. Więc skręca ich, kiedy ty to robisz. I co wtedy robią? Atakują. Wbijają szpilę. Opowiadają innym, że jesteś trudna, konfliktowa i niewdzięczna.
Ogromną zazdrość budzi też wygląd. I nie musisz być modelką z wybiegu. Wystarczy, że masz sobie coś, co przyciąga. Uśmiech, figurę, sposób poruszania się, cokolwiek. Cokolwiek, co sprawia, że wchodzisz do pokoju i robi się wokół ciebie głośniej. I jak oni wtedy reagują? Oczywiście, że nie podejdą i nie powiedzą, że zazdroszczę ci, że tak wyglądasz. Nie, pójdą inaczej. Na przykład taka ładna, a taka pusta w środku. Ciekawe, ile czasu spędzasz przed lustrem. Ładna, ale to na pewno poprawione. A najczęściej próbują też zniszczyć twój wizerunek w oczach innych, twierdząc, że jesteś łatwa, że tak ci się układa, bo faceci lecą na wygląd. I nawet jeśli twój wygląd to nie jest twoja zasługa, jeśli nie zrobiłaś nic, żeby go poprawić, to i tak znajdą się ludzie, którzy ci za to znienawidzą. Ludziom łatwiej zazdrościć z wyglądu niż inteligencji, bo wygląd szybciej przekłada się na realne korzyści. Brutalna prawda jest taka, że faceci w pierwszej kolejności lecą na te ładne kobiety. I to otwiera drzwi, które dla niektórych zostaną zamknięte. Ładna dziewczyna dostanie więcej atencji, więcej szans, więcej przywilejów i to jeszcze zanim zdąży coś powiedzieć. A inteligencja działa dopiero później, bo trzeba porozmawiać, trzeba się otworzyć, żeby się ujawniła. Wygląd działa natychmiast. Dlatego uroda budzi większą zazdrość, bo wszyscy widzą, że działa tu i teraz. Możesz być mądra, ale jeżeli ta mądrość nie wejdzie w odpowiedni kontekst, to nikt jej nie zauważy. A uroda sama się narzuca. I dlatego wywołuje w ludziach więcej zawiści. Zazdrości się najbardziej tego, co jest widoczne i mierzalne. Dlatego też pieniądze zawsze będą na liście wyżej niż inteligencja czy charakter. Bo pieniądze widać. Widać samochód, mieszkanie, wakacje. To się da policzyć, porównać, zestawić. On ma więcej, ja mam mniej. A inteligencja? Kto to zmierzy, kto to oceni obiektywnie? Nawet jeśli jesteś bystrzejsza, to dopóki nie ma konkursu z punktacją, to można się oszukiwać, że ja też swoje wiem. Ale jak ktoś podjeżdża nowym autem pod dom, to już trudno udawać, że tego nie ma. Pieniądze wygrywają też dlatego, że mają bezpośredni wpływ na komfort życia. Za kasę kupisz jedzenie, przyjemności, bezpieczeństwo. A inteligencja czy talent mogą ci je dać dopiero wtedy, kiedy je spieniężysz. I prawda jest taka, że ludzie potrafią zazdrościć wszystkiego, absolutnie wszystkiego. Nawet pierdół, takich jak to, że nie przytyłaś po świętach, że masz włosy, które schną same i wyglądają dobrze, że masz miejsce parkingowe pod blokiem, że twój facet zrobił ci herbatę, że twoja paczka z Allegro przyszła szybciej, że wstajesz bez budzika, że twój pies się ciebie słucha, że masz lepszy zasięg w telefonie i nawet tego, że w pracy masz kawę za darmo. I właśnie te drobiazgi pokazują prawdziwą naturę zazdrości. To jest kwestia porównania, wystarczy, że przez chwilę masz coś lepszego, że jest ci trochę lżej i już rodzi się żółć. Zazdrość to nie jest żaden ukryty podziw, tylko plucie jadem, że masz trochę lepiej. No bo jeśli masz trochę gorzej, to już jesteś swój człowiek. Wtedy pasujesz. Bo wtedy możesz sobie pozwolić na myśl. Ona też cierpi, a więc nie jestem takim przegrywem.